Swoje serce, Biblia mówi, Bóg, Bóg woła, synu mój, daj mi swoje serce, całe swoje serce, życie, a może czas, a może twoje niepowodzenia, może twoje cierpienia, a może twój ból. Też możemy wszystko dzisiaj oddać Jezusowi. Nikt nie miał tyle serca, nikt nie ma tyle serca do nas ludzi, co Jezus. Kiedy patrzysz na krzyż, to widzimy bezmiar Jego miłości. To jest miłość, to jest Boża miłość, to jest wyraz Jego miłości i nie musisz nigdy sobie zadawać pytania, czy Bóg mnie kocha. Wystarczy, że popatrzysz na krzyż i zobaczysz, że Bóg kocha ludzi totalnie, bezgranicznie. Taki jest Jezus. On nas nosił w swoim sercu. Bóg nas nosi w swoim sercu, nas ludzi, ciebie osobiście. Bóg nosi w swoim sercu. I kiedyś wydarzył się wypadek, bo jeszcze tak się wyrażę, wyrażę przy pracy, w ogrodzie Eden. To nie miało się zdarzyć, ale, ale wydarzyło się i Bóg był też już przygotowany. I dlatego Jezus musiał ponieść wszystkie nasze grzechy, upadki. My wszystko, co ludzie nagromadziliśmy sobie z biegiem czasów, z biegiem wieków, każdy człowiek nagromadził sobie jakieś grzechy, winy i Jezus to wszystko zabrał i poniósł. I tak sobie wyobrażam, że już wcześniej Bóg zwołał jakieś zebranie w, w niebie i pytał, no kto pójdzie? Patrzył na ziemię, widzi ludzi, którzy są bezradni, w śmierci, w grzechu i pyta, kto pójdzie tam, aby ich uratować? I tak wyobrażam sobie, może odezwał się Gabriel.
Podniósł rękę i mówi: Panie, ja pójdę. Ale ojciec patrzy na Gabriela i, i tak mówi: wiesz co, Gabriel, masz dobre chęci, dobre zamiary, ale wiesz co ci powiem, może dałbyś radę unieść grzechy, przewinienia może dziesięciu czy dwudziestu tysięcy ludzi, ale co z resztą? Co z resztą? Nie dasz rady. Dlatego posłał Jezusa, który się urodził w Betlejemie i po niedługim czasie musiał nieść krzyż. I kiedyś, kiedy byłem jeszcze mały, to wiem, że u nas w zborze, kiedy przychodziły święta, to rano było nabożeństwo, wieczorem było nabożeństwo, a jak były dwa świąteczne dni, to na drugi dzień świąt było rano nabożeństwo znowu i wieczorem znowu nabożeństwo. I to było tyle dobre, że mogliśmy na tych nabożeństwach troszkę szerzej zapoznać się z, z pewnymi wydarzeniami. Nie wiem na przykład teraz, czy w waszych domach, czy osobiście czytaliście wszystko to, co związane jest z krzyżem. Troszkę zajmuje czasu, gdybyśmy zechcieli przeczytać te cztery Ewangelie, które opowiadają nam o, o, o sądzie Pana Jezusa, o ukrzyżowaniu, o Jego śmierci i w końcu o zmartwychwstaniu. Tak? Wtedy mieliśmy na to czas. Dzisiaj tego czasu tak nie mamy, dlatego ja tak postanowiłem, wybaczcie, że przeczytamy dzisiaj troszkę dłuższy, dłuższy fragment Bożego Słowa, żebyśmy sobie troszkę pewne rzeczy przypomnieli. Ewangeliści troszkę z, z, z różnych, z różnych perspektyw patrzą na to samo wydarzenie i, i można się bardzo ciekawych rzeczy dowiedzieć. Ja chciałbym przeczytać z Ewangelii Marka taki dłuższy fragment o ukrzyżowaniu Pana Jezusa, Jego śmierci, o Jego pogrzebie też. Posłuchajmy. Z Ewangelii Marka, piętnasty rozdział, od dwudziestego pierwszego wersetu. I zmusili niejakiego Szymona Cyrenejczyka, ojca Aleksandra i Rufa, który szedł z pola i przechodził mimo, aby niósł krzyż jego.
I przywiedli go na miejsce Golgota, co znaczy miejsce trupiej czaszki, i dali mu do picia wino zmieszane z mirrą, ale on nie przyjął. Potem go ukrzyżowali i podzielili szaty jego, rzucając o nie losy, co kto miał wziąć. A była godzina trzecia, kiedy go ukrzyżowali. Był też wypisany napis z podaniem jego winy: Król Żydowski. Ukrzyżowali też z nim złoczyńców, jednego po prawicy, a drugiego po lewicy jego. I wypełniło się pismo, które mówi: zaliczono go w poczet bezbożników. A ci, którzy mimo przechodzili, bluźnili mu, kiwali głowami swymi i mówili: hej, ty, który rozwalasz świątynię, a w trzy dni ją odbudowujesz, ratuj samego siebie i zstąp z krzyża. Podobnie arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie drwili z niego i mówili do siebie: innych ratował, a siebie samego wyratować nie może. Niechże Chrystus, Król Izraela, zstąpi teraz z krzyża, abyśmy ujrzeli i uwierzyli. Także i ci, co z nim byli ukrzyżowani, urągali mu. A o godzinie szóstej ciemność zaległa całą ziemię do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej zawołał Jezus donośnym głosem: Eloi, Eloi, lama sabachtani, co się wykłada: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? A niektórzy z tych, co stali obok, gdy to usłyszeli, mówili: oto Eliasza woła. I przybiegł jeden, napełnił gąbkę octem, włożył ją na trzcinę i dał mu pić, mówiąc: poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. Jezus zaś zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Wtedy zasłona świątyni rozdarła się na dwoje, od góry aż do dołu, a widząc to setnik, który stał naprzeciwko niego, także oddał ducha, że tak oddał ducha, rzekł: zaprawdę ten człowiek był Synem Bożym. Były też niewiasty, które się przypatrywały z daleka, między nimi Maria Magdalena i Maria, matka Jakuba Mniejszego i Jozesa i Salome, które, gdy były w Galilei, chodziły za nim i posługiwały mu, i wiele innych, które wraz z nim przyszły do Jeruzalemu.
A gdy już nadszedł wieczór, był to bowiem dzień przygotowania, który jest przed sabatem, przyszedł Józef z Arymatei, znakomity członek rady, który też oczekiwał Królestwa Bożego. On śmiało wszedł do Piłata i prosił o ciało Jezusa. A Piłat zdziwił się, że już umarł, i przywołał setnika i zapytał go, czy dawno umarł. I dowiedziawszy się od setnika, darował ciało Józefowi. A on kupił prześcieradło, zdjął go, owinął w prześcieradło i złożył w grobowcu wykutym w skale i przytoczył kamień przed wejście do grobu. Ale Maria Magdalena i Maria matka Jozesa przyglądały się, gdzie go złożono. A gdy minął sabat, Maria Magdalena i Maria Jakubowa i Salome nakupiły wonności, aby pójść i namaścić go. I bardzo rano, skoro wzeszło słońce, pierwszego dnia tygodnia, przyszły do grobu i mówiły do siebie: któż nam odwali kamień od drzwi grobu? Do tego miejsca. Tak jak powiedziałem, Jezus miał serce dla nas ludzi. Kiedyś, kiedy był w niebie, nie wiedział, co to jest głód, nie miał tego uczucia, co to jest pragnienie, nie wiedział, co to jest opuszczenie, nie wiedział, co to jest samotność, nie wiedział, co to jest zdrada, nie wiedział, co to jest cierpienie i nie znał bólu. Ale przyszedł na ziemię, stał się człowiekiem, stał się jednym z nas i doświadczył tego wszystkiego. Doświadczył tego wszystkiego. Czytaliśmy jego historię. Tutaj krótki wycinek, krótki moment. Teraz doświadczył cierpienia. Opowiadano o nim kłamstwa. To boli, kiedy ktoś opowiada o tobie kłamstwa. O nim opowiadano i przez cały czas, kiedy czytamy Biblię, jego historię, Ewangelię, widzimy, jak wielkie sprzeciwy znosił ze strony zwierzchników, powiedzmy, Kościoła. Sprzeciwy od tych, którzy byli na górze, od uczonych w Piśmie.
Przez cały czas tylko debatowali, jakby go tu zgładzić, jakby go tu zabić. Opowiadano kłamstwa. Bito go po twarzy. Bito go kijem po głowie. Był biczowany. Był zmasakrowany. Nie wszyscy przeżyli biczowanie. Niektórzy umierali podczas biczowania. Przybito go do krzyża. Wisiał tam nagi, upokorzony. Czytaliśmy, przez ludzi wyśmiewany. Drwiono z niego. Innych ratował, czytaliśmy. Samego siebie nie może uratować. Niech zstąpi z krzyża. To uwierzymy wtedy. Jego cierpienia nie można sobie wyobrazić. Poniósł grzech całej ludzkości. Wszelkie przekleństwo spadło na niego. Tak sobie nieraz wyobrażam, ludzie mają pewne przeżycia ciężkie i odchodzą od zmysłów. Ludzie, ludzie po, są niektórzy ludzie, którzy przeżyli, przeży, przeżyli to. Odeszli od zmysłów. Jezus niesie ciężar całej ludzkości. Całe, całe piekło jest przeciwko Niemu. Ludzie są przeciwko Niemu. I, i wytrzymuje to. Kiedy się modli w Getsemane, jego pot jest jak krople krwi. To jest walka. Nieść tyle grzechów i przy tym, że się tak wy, wy, wyrażę, nie odejść od zmysłów. To poniósł Jezus dla nas. Kiedy niebo pociemniało, poczytaliśmy, że zrobiło się ciemno. Kiedy Ojciec odwrócił swoją twarz od Niego. Nawet Ojciec. Ale Jezus nie mówił nic o swoim cierpieniu. Nic nie mówił o swojej męce, o swoim bólu.
On powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To powiedział Jezus. Zanim On powiedział, że pragnę, albo zanim że powiedział, że Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Albo zanim powiedział, że wykonało się, albo w Twoje ręce polecam ducha mego. Zanim to wszystko Jezus powiedział, w ogóle zanim powiedział cokolwiek o sobie, co z nim miało związek, powiedział do złoczyńcy: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Taki był Jezus. To było Jego serce, nawet na krzyżu. Był dla innych. Był dla innych do końca. Tak jak kiedyś powiedziałem, w tym momencie los ludzkości wisi na włosku, na ostrzu miecza. Bo jeśli Jezus zdecydowałby się zejść z krzyża, bylibyśmy wszyscy na wieki zgubieni. Ale Jezus został na krzyżu. Dlatego dzisiaj możemy mieć pewność, że będziemy na wieki żyć z Bogiem. Czego uczy nas Jezus jeszcze? Kiedy wisi na krzyżu, patrzy z krzyża i mówi do Jana: opiekuj się, Janie, moją matką. I mówi do matki: matko, to twój syn. Nie martw się. Jan się tobą zaopiekuje. To jest Jezus. W cierpieniu, w bólu, ale z wielkim sercem do końca. Nie jest On wspaniały? Powiedzcie sami. Kiedy, kiedy myślimy o tym, to mnie powala. Kiedy myślę o Jego miłości, o Jego łasce, o Jego dobroci. Ale taka jedna myśl, którą chciałbym się jeszcze z wami podzielić. Bo wie, wierzę, że tak przeżyłem to wczoraj i wiem, że to jest dla kogoś. I czytałem tu trzy razy o pewnych kobietach. Na początku było, że były pewne kobiety, które przyszły z nim do Jeruzalemu, które usługiwały mu, kiedy chodził w Galilei. Maria Magdalena, czytaliśmy, tak?
W każdym razie one podczas ukrzyżowania stały daleko i przypatrywały się temu. Nie wszyscy stali blisko krzyża. Niektóre z nich były blisko krzyża wraz z Janem. Maria, matka Jezusa, jej siostra, zdaje się, tak? Maria Magdalena i Jan stały blisko krzyża. Inne stały trochę dalej. I to mnie poruszyło też, co, co jest o nich napisane. Że one przyglądały się też, gdzie złożono go do grobu. I czytaliśmy, a gdy minął sabat, Maria Magdalena i Maria Jakubowa i Salome nakupiły wonności, aby pójść i maśnić go. I bardzo rano, skoro zeszło słońce pierwszego dnia tygodnia, przyszły do grobu i mówiły do siebie, któż nam odwali kamień od drzwi grobu. Miały problem. Miały problem. Szły do grobu, miały pewien plan, pewne zamierzenia i rozmawiały, kto nam pomoże. Nie wiem, może masz też dzisiaj problem, jeśli chodzi o twoją przyszłość, o cokolwiek by to nie było. I zastanawiasz się i pytasz się, kto mi pomoże? Kto nam odwali ten kamień? Jest coś, co blokuje dostęp. Jest coś, co jest zawadą, jest coś, co przeszkadza. Jest coś, co nie pozwala iść dalej w swoich planach, w swoim życiu, na swojej drodze. Miały dobre zamiary. I tak się cieszę z drugiej strony, że, że, że się spóźniły. Było za późno, przyszły za późno. I Maria, siostra od Marty i siostra od Łazarza, czytaliśmy, ona namaściła nogi Panu Jezusowi. Pamiętacie tą historię? Ona namaściła. Pan Jezus mówi, mówi na ten zarzut Judasza, że szkoda tego było, trzeba było sprzedać, rozdać ubogim, a Pan Jezus mówi, zostaw ją, ona chowała to na dzień mojego pogrzebu. Ta Maria zdążyła, te nie zdążyły. Halleluja, że nie zdążyły. Ale wracając do tego kamienia, jest przeszkoda. Kto nam odwali ten kamień? Bóg działa suwerennie. Chciałem, chciałem Cię dzisiaj zbudować. Chciałem Ci powie, powiedzieć, że w Twojej sytuacji Bóg też okaże swoją moc, swoje działanie.
Bóg jest suwerenny. I Bóg nie przychodzi zawsze w taki sposób, w jaki my sobie to wyobrażamy. Bóg przychodzi nieraz w sposób zaskakujący, inny. Tak jak przyszedł do uczniów po wodzie. Nigdy w ten sposób Pan Jezus się jeszcze im nie objawił, że szedł sobie po wodzie. Byli totalnie zaskoczeni. I wtedy nawet mówili, że to jest zjawa, że to jest duch, że to jest upiór. A to był Pan Jezus. Oni go znali, tylko że nie znali tej metody, jakiej Jezus wtedy użył. Przyszedł zupełnie w sposób dla nich nieoczekiwany. I chciałbym ci powiedzieć, że Jezus przyjdzie też tak do twojego życia, do twojej sytuacji. Że te przeszkody zostaną też, też nie tak, jak ty sobie to przedstawiasz i oczekujesz, ale w inny sposób usunięte. Jedna ciekawa rzecz jeszcze. Mówiły do siebie, któż nam odwali kamień od drzwi grobu? I dalej jest napisane, podniosły jednak wzrok i zobaczyły. Podniosły jednak wzrok i zobaczyły. A co zobaczyły? No, że y, y, zobaczyły, że kamień był odwalony. Jeszcze jest napisane, był bowiem bardzo wielki. Ale to, to stwierdzenie, podniosły jednak wzrok. Kiedy masz problemy, kiedy jesteś obciążony, w ogóle ludzie, to, to tak się to, y, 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 po prostu ta, tak to jest, że nasza głowa patrzy na ziemię. Nie potrafimy gdzieś dalej patrzeć, jakoś pozytywniej patrzeć, ale patrzymy tylko przed siebie. Idziemy tacy zwątpiali przez życie. Jest napisane, ale gdy podniosły wzrok, zobaczyły, że problemu nie ma. Amen? No na tym miejscu przynajmniej, przynajmniej raz powinno wybrzmieć halleluja. Alleluja! Amen. Podniosły wzrok i zobaczyły, że problemu nie ma. To, o czym rozmawiały w drodze, nie istniało. Szkoda było czasu się tym zamartwiać. Szkoda było w ogóle mówić o tym, <laughs> bo, bo doczekały się jeszcze innych problemów. Okazało się, że gdy weszły do grobu, grób jest pusty. I na dodatek jeszcze zobaczyły jakiś młodzieniec, czytaliśmy, w lśniącej białej szacie, Mówi do nich, żeby się nie bały, że On wie, że szukają Jezusa Nazareńskiego, ale Go nie ma tutaj, bo zmartwychwstał. Alleluja. W ogóle cała, cała ich wyprawa <laughs> z tymi maściami na nic się nie przydała, że się tak wyrażę. Miały dobre zamiary. Ale Jezus wyprzedził ich. <laughs> Halleluja. Jezus wyprzedził ich. Jezus zmartwychwstał. W Psalmie sto dwudziestym pierwszym czytamy: oczy moje wznoszę ku górom. Chciałem ci to zostawić. Oczy moje wznoszę ku górom. Skąd nadejdzie mi pomoc? Nie patrz tylko na ziemię. Nie patrz tutaj przed siebie, ale podnieś swoje, swój wzrok na góry. Tam mieszka Bóg. Bóg przychodzi. Bóg przychodzi. Podnieś swoje oczy. Zmienia się perspektywa, zmienia się kąt naszego patrzenia. Kiedy patrzysz przed siebie, a kiedy oczy podnosisz do góry. To wszystko, co tu widzisz, te wszystkie problemy, te wszystkie przeszkody, one znikają, kiedy widzisz Boga, kiedy widzisz Jezusa, kiedy widzisz Jego pomoc, która nadciąga. Problemy znikają. Tak jak dla tych, dla tych kobiet one znikły. Jezus zmartwychwstał i On żyje. I On też wkrótce przyjdzie. Do Jana kiedyś Pan Jezus powiedział: nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła. Mateusz napisał: dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. A Piotr mówił w swoim kazaniu: niechże tedy wie cały dom Izraela, wszyscy ludzie, że Panem i Chrystusem, Panem i Zbawicielem uczynił go Bóg, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. On jest Panem. Jemu chwała, Jemu wywyższenie. Może byśmy zaśpiewali jeszcze, Robert, jakąś fajną pieśń, tak? Dla Jezusa. Amen. Dziękujemy, Panie, dziękujemy Ci. Powstańmy. Panie, błogosławiony jesteś. Dziękujemy Ci za Twoje zwycięstwo na Golgocie. Dziękujemy Ci za krzyż. Dziękujemy Ci za cierpienia. Panie, dziękujemy Ci, że przeszedłeś przez to wszystko.
Że przyniosłeś nam życie, przyniosłeś nam ludziom przyszłość, przyniosłeś nam błogosławieństwo przez krzyż, przez krew Twoją, przez śmierć Twoją. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty jesteś jedyną nadzieją. Panie, że to Ty jesteś jedynymi drzwiami, przez które możemy przejść i spotkać się z Ojcem. Dziękujemy Ci, że to Ty jesteś drogą, że to Ty jesteś prawdą, że to Ty jesteś życiem. Dziękujemy Ci, że to Ty jesteś bramą do nieba. Panie, chcemy znaleźć Ciebie i iść tą drogą do nieba. Panie, modlimy się o ludzi, którzy jeszcze Ciebie nie znaleźli. Modlimy się o ludzi, którzy y, mają swoje inne y, y, przedstawienia. Panie, które, którzy mają swoje inne drogi. Panie, Ty mówisz, że Ty jesteś bramą do nieba. Wąską bramą. Modlimy się, aby wielu ludzi jeszcze i tu w Skoczowie, i tu w okolicach, i tu na Śląsku, i w Polsce, teraz w tych czasach, Panie, znalazło Ciebie, by weszli przez Ciebie do życia. Panie, dziękujemy Ci, że kto ma Ciebie, ma życie. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci, że żyjesz, że jesteś Panem i że Ty przychodzisz. I wiemy, że żyjemy w końcowych czasach, na końcu czasów ostatecznych. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty przychodzisz i chcemy podnosić nasze oczy. Panie, chcemy podnosić do Ciebie, do góry i oczekiwać na Twoje przyjście. Panie, dopóki nie przyjdziesz, chcemy żyć dla Ciebie. Chcemy pracować dla Ciebie. Obyś był wywyższony w życiu każdego z nas. Dla Ciebie chwała, bo godzien jesteś. Ty godzien jesteś. Godzien jesteś. Amen.